Stajemy u kresu dnia, chrześcijańska duszo, by w cieniu nadchodzącej nocy zdać sprawę z włodarstwa naszego przed Panem życia i śmierci. Niech ta chwila będzie czasem świętego uciszenia, w którym głos świata milknie, a zaczyna mówić sumienie. Wstępujemy w tę modlitwę z pokorą, świadomi naszych słabości, lecz ufni w nieskończone zasługi męki Pańskiej. Oddajmy Bogu ostatnie tchnienie tego dnia, zanim sen, ten obraz śmierci, zamknie nasze powieki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże mój i Panie, uwielbiam Cię z najgłębszą pokorą i kocham Cię z całego serca mojego. Dziękuję Ci za wszystkie dobrodziejstwa, jakimi mnie dzisiaj i przez całe życie łaskawie obdarzyć raczyłeś. Uwielbiam Cię jako mojego Stwórcę i najwyższego Sędziego, w którego ręku są wszystkie drogi moje. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, oświeć mój rozum, abym w prawdzie przejrzał dzień dzisiejszy. Pozwól mi poznać grzechy moje w myślach, słowach, uczynkach i zaniedbaniach, abym mógł za nie godnie pokutować przed obliczem Twoim. W ciszy własnego serca stań teraz w prawdzie przed majestatem Bożym. Przypomnij sobie grzechy dnia dzisiejszego. Pan czeka na Twoją szczerość. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości, Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu. Brzydzę się wszystkimi grzechami moimi, którymi Ciebie, dobro nieskończone, obraziłem. Wolę raczej umrzeć, niż Cię ponownie zasmucić. Postanawiam mocno, przy pomocy łaski Twojej, poprawić życie moje i unikać wszystkich okazji do złego. Chryste, przez rany Twoje przebacz mi i oczyść duszę moją. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebiesiech, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Święty Józefie, mniemany Ojcze Pana Jezusa i prawdziwy oblubieńcze Najświętszej Maryi Panny, Tobie polecam ostatnią godzinę życia mojego. Tyś skonał na rękach Jezusa i Maryi. Uproś mi łaskę, bym i ja z ich imionami na ustach życie zakończyć mógł. Strzeż mnie tej nocy od śmierci nagłej i niespodziewanej, a w godzinę konania bądź moją obroną. Amen. Nawiedź, prosimy Cię, Panie, to mieszkanie i wszystkie zasadzki nieprzyjaciela od niego oddal. Niech w nim mieszkają święci Twoi aniołowie, którzy by nas w pokoju strzegli, a błogosławieństwo Twoje niech będzie nad nami zawsze. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i doprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelkich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju Chrystusowym. Amen. W ręce Twoje, Panie, polecam ducha mego. Tyś mnie odkupił, Panie, Boże wierny. Amen.
Jezu mój, miłosierdzia, przez krew Twoją najdroższą obmyj duszę moją i daj mi pokój serca. Amen. Jezu, Maryjo, Józefie Święty, oświecajcie nas, pomagajcie nam, ratujcie nas. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Spocznij teraz w pokoju Chrystusowym, pod osłoną skrzydeł Anioła Stróża. Niech imię Pańskie będzie Twoją tarczą, a niepokalane serce Maryi bezpiecznym schronieniem w mrokach nocy. Niech Bóg Wszechmogący i Miłosierny nam błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Śpij z Bogiem, chrześcijańska duszo.